piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Sacramento w stanie Kalifornia rozpoczną się Mistrzostwa Świata Strongman. Jedynym Polakiem, który wystąpi w nich, będzie Mateusz Kieliszkowski, a bronić tytuły sprzed roku będzie mający polskie korzenie Tom Stoltman. Ja natomiast w dzisiejszym odcinku omówię wszystkie konkurencje, w których zmierzą się zawodnicy w tym roku na W S M, przedstawię grupy eliminacyjne mistrzostw oraz postaram się wytypować, kto awansuje do finału. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest polski producent suplementów diety Real Pharm Nutrition. Skorzystaj z okazji, używając kodu STRONG, dzięki któremu otrzymasz dwadzieścia procent rabatu na wszystkie produkty tej firmy. Link do strony sklepu zostawiam w opisie dzisiejszego odcinka. By być na bieżąco ze światem Strongman, subskrybuj nasz kanał, a teraz zapraszam Was do oglądania. Kibicem Strongman zostałem pod koniec dwudziestego wieku, kiedy to sport ten do Polski ściągnął Cezary Wołodko. Dzięki znajomościom jego program Siłacze pojawił się w telewizji. To było coś, kilka milionów widzów zasiadało co tydzień przed telewizorami i kilkanaście tysięcy osób przybywało na trybuny, by śledzić co weekend puchar walki Strongman. Wtedy to w Polsce strongmanem interesował się naprawdę każdy. Był to inny świat niż ten obecny. Było tylko kilka kanałów w telewizji, w T V P co tydzień leciał Małysz, a w T V N Siłacze. Najsilniejszy w kraju był Pudzian i to on jako pierwszy zawodnik z Polski pojechał na W S M. Czemu o tym wspominam dziś? Chcę przypomnieć Wam, jak Mistrzostwa Świata i organizacja ich zmieniła się przez te lata. Na początku kariery Pudziana W S M wyglądało tak, że organizator gościł swoich zawodników przez całe dwa tygodnie. Hotele były rezerwowane od poniedziałku, dajmy na to pierwszego lipca, w środę trzeciego lipca zaczynały się eliminacje, które w każdej grupie trwały po cztery dni, rozgrywając w nich po jednej lub dwie konkurencje każdego dnia. W sobotę szóstego lipca kończyły się eliminacje i zawodnicy, którzy nie weszli do finału w niedzielę, musieli opuścić hotel, natomiast ci, co do finału weszli, odpoczywali w nim sobie do wtorku, by dopiero wtedy wznowić rywalizację. Finał trwał znów kolejne cztery dni. Codziennie były rozgrywane po dwie konkurencje, by w piątek dwunastego lipca wyłonić nowego mistrza świata. Po zawodach odbywał się bankiet, na którym trzeba było opić zakończenie imprezy. Hotele opłacone były do niedzieli i czternastego lipca zawodnicy wracali do swoich krajów. I tak wszystko trwało pewne dwa tygodnie. Zawodnicy po każdym dniu zawodów mogli się zregenerować, wypocząć, by kolejnego dnia przystąpić w pełni sił znów do rywalizacji. Tak wyglądało to dwadzieścia pięć lat temu. Kiedy Pudzian kończył przygodę ze Strongmanem, organizację W S M skrócono już do tygodnia, cztery dni eliminacji, dzień przerwy i dwa dni finału. Tak było jeszcze do niedawna. To, co organizator mistrzostw funduje dziś zawodnikom, to dwa dni eliminacji, żadnego dnia przerwy i dwudniowy finał. Cztery dni zawodów i do domu, a jak komuś nie pasuje, bo jest za ciężko, to niech nie przyjeżdża. Tak to w tym roku będzie wyglądać. piętnastego szesnastego maja eliminacje i siedemnastego osiemnastego maja finał. Z Mateuszem rozmawiałem w sobotę dziesiątego maja i mówił mi wówczas, że leci do Stanów w poniedziałek.
Konkurencje, w jakich będzie startował, są już znane. Pierwszego dnia będą to załadunki elementów na podest, ciągi na powtórzenia oraz podnoszenie nad głowę kilku elementów, prawdopodobnie belki, aksle i hantle na czas. Drugiego dnia odbędą się rzuty oraz kule. Po rzutach zawodnik, który będzie miał najwięcej punktów w każdej grupie, awansuje do finału, natomiast zawodnicy z miejsc dwa i trzy zmierzą się ze sobą w kulach. Ten, który je wygra, wchodzi do finału. W finale dziesięciu zawodników zmierzy się w pięciu konkurencjach, lecz może zanim je omówię, pierw przedstawię grupy eliminacyjne, w których zmierzą się zawodnicy. I tak do grupy pierwszej przydzieleni zostali Austin Andrade, Tom Evans, Jaco Schoonwinkel, Tom Stoltman oraz Eddie Williams. Zdecydowanym faworytem wygrania tej grupy wydawać się jest Stoltman, a o miejsce numer dwa według mnie będą rywalizować Andrade i Evans. W grupie drugiej spotkają się ze sobą Wesley Derwinski, Paddy Highness, Mitchell Hooper, Bruce Johnson oraz Matthew Rack. Hooper jest tu poza zasięgiem wszystkich, a miejsce drugie myślę, że zajmie jego rodak Derwiński. Grupa trzecia to grupa, która interesować nas powinna najbardziej. W niej znalazł się właśnie Kielich. Rywalizować on będzie z Seanem Flowersem, Lucasem Hattonem, Evansem Nana i Rhino Nell. Uważam, że Kielich nie powinien mieć problemu z wyjściem z grupy. I choć znalazł się w niej też drugi zawodnik ostatniego Arnold Classic w Ohio Hatton, to myślę, że to Polak będzie przed Amerykaninem. Mateusz powinien wygrać załadunki oraz rzuty, a Hatton potraci tu punkty. Wygrać może on konkurencję barkową, lecz jeśli nawet tak będzie, to Kieliszkowski powinien być w niej drugi. Ciągi będą dla Amerykanina, a w nich pogubi punkty Kielich. Moim zdaniem w tych czterech konkurencjach więcej punktów zgubi Hatton i to on będzie w kulach walczył o finał, a Polak wygra grupę. Gdyby było na odwrót, to i tak nic nie zmieni, jeśli chodzi o to, kto wyjdzie z tej grupy do finału. Będą to Polak i Amerykanin. Grupa czwarta to Maxim Boudreau, Andrzej Fojtu, Tristan Hott, Trey Mitchell oraz Luke Richardson. To najbardziej wyrównana grupa, w której trudno wskazać faworyta. Niby jest nim Trey Mitchell, ale tu naprawdę może wszystko się wydarzyć. Obstawiam, że Richardson wygra załadunki oraz konkurencję barkową, a to da już mu minimum miejsce trzecie w grupie i gdyby walczył on w kulach, to wygra je, więc jego na pewno widzę w finale. Drugim zawodnikiem, który z tej grupy do finału się dostanie, powinien być Mitchell. Ja mimo wszystko jednak trzymać będę kciuki za naszego południowego sąsiada z Czech, Ondreja Fojtu. W grupie piątej znaleźli się Andrew Flynn, Nick Guardian, Pawlo Kordiaka, Evan Singleton oraz Tom Stoltman. Całkiem ciekawa grupa, w której moimi kandydatami do awansu z niej są Singleton oraz czterdziestoletni Stoltman. Dziesięciu zawodników wyłonionych z eliminacji będzie tworzyć finał. Odważę się powiedzieć, że gdyby konkurencje, które w eliminacjach były w finale, to Mateusz Kieliszkowski powalczyłby o wygranie W S M. Na pewno o medal. Załadunki, barki, kule, rzuty w każdej z tych konkurencji mógłby i powinien walczyć o miejsca w top trzy. W finale jednak konkurencje są już zupełnie inne i to takie, co niezbyt pasują Polakowi. Jest tam rama plus przeciąganie jej, ciągi osiemnaście cali, Herkules, Flintstone oraz kule.
Gdy z Kielichem rozmawiałem, to ten powiedział mi, że jego celem jest wejście do finału, a w nim nie liczy na wiele. Wie, że w ciągach nie zdziała za dużo i podobnie będzie też tak we Flintstonie. Jest on tak spięty, że nie jest w stanie wejść pod sztangę, by podnieść ją zza głowy. Przeszkadza mu w tym również tyle razy operowany triceps. Sztangę będzie próbował podnieść z przodu, odwrotnie jak wszyscy jego rywale. Zdaje sobie on sprawę, że w tych dwóch konkurencjach będzie zajmował miejsca w końcówce stawki. Gdy ma się jedną słabą konkurencję z sześciu czy siedmiu, to można jeszcze punkty odrobić, ale gdy ma się dwie słabe konkurencje z pięciu, to nie ma na to szans. Poza tym te trzy pozostałe konkursy z finału też nie są jego wymarzonymi. Kielich chce wejść do finału, bo dzięki temu dostanie zaproszenie na jesienne zawody Raw Invitational. Tam konkurencje będą już mu pasować, więc na te zawody w tym roku sobie najbardziej ostrzy zęby. To jego cel. A W S M? Oczywiście trzymać będziemy kciuki za Mateusza, dopingować go, bo jak nie kibicować chłopakowi z Polski? To nasz człowiek, który tyle radości już w życiu nam przyniósł i jeszcze nie raz przyniesie. Ja wiem to i wierzę w to bardzo mocno. Najważniejsze, Mateusz, obyś wrócił z Mistrzostw Świata nieuszkodzony, bez kontuzji, cały i zdrowy. Powodzenia i do następnego.